Ja jej nigdy nie skończyłem. Zamówiłem wersję Steelbook w dniu premiery. To jest wszystko tutaj żłobione. To nie ma żadnych nadruków. Witam wszystkich serdecznie. Tomek, kocham gry wideo. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat remake'u, bety w sumie remake'u Resident Evil 4. Ogrywałem ją, słuchajcie, na PlayStation 5. Ta gra chyba także wyjdzie na Xboxy i na PC, ale ogólnie ogrywałem tę betę na PlayStation 5. Wiele osób stwierdzało i myślało i nawet mówiło, że ta gra nie potrzebuje remake'a, bo remaster świetnie się trzyma. To samo mówili o The Last of Us, później to odszczekali, teraz tak samo ostrzegają w tym momencie to, bo jeśli ktokolwiek tak mówił, to bardzo proszę, żebyście, ci ludzie, którzy tak, słuchajcie, mówili, żebyście odpalili sobie tą, słuchajcie, betę, jeśli jeszcze można, lub nawet porównali betę na YouTubie z remasterem z PS4. No, bo jest przepaść. To jest tak w przypadku The Last of Us 1. Dużo ludzi mówiło, że nie, że tego, że nie trzeba, a jednak trzeba było. Ogólnie <clears throat> grę zaczynamy od momentu, w sumie można powiedzieć od samego początku. Oczywiście demo po pierwsze jest, posłuchajcie, pominięte, co tam się w ogóle stało. No, <laughs> lądujemy w tej całej, słuchajcie, wiosce. Klimat, no, jest masakryczny. Demo się kończy, zanim coś jeszcze powiem, demo się kończy w momencie, kiedy, nie wiem, czy wszyscy pamiętacie, ale jak biją dzwony i do kogoś tam, do takiego jakby kościoła czy czegoś tam, tam całe wieśniactwo wchodzi, wtedy się, słuchajcie, demo kończy, czyli mamy naprawdę, tak naprawdę, nie wiem, tam nie wiem, jakieś 20 może minut gry. Ale z tego, co widziałem, są naprawdę bardzo fajne rzeczy, jest dużo na przykład takich kadrów też trochę pozmienianych, widać, że delikatnie wzorowali się na The Last of Us, można powiedzieć, że tam po prostu pozmieniali właśnie te kadry i inne pierdoły. Jedną rzeczą, która tak naprawdę, słuchajcie, mnie zaniepokoiła, no troszkę tak mnie zdziwiła, to to, że jak uciekaliśmy przed tymi całymi Ganados i chodziliśmy po dachach domów, jak tam właśnie przemieszczaliśmy się, kiedy nas atakował nawet ten typ z piłą, to jak się skopywało te drabinki, po których oni wchodzili, no rozumiem, że jak wchodzili po drabince, drabinka została buta, to drabinka z typem spadła, ale co zauważyłem, jak stali na drodze, słuchajcie, na dole i ktoś właśnie ten, można powiedzieć, grający, czyli ja na przykład teraz, kopnął tą drabinę, nikogo nie przygniotła. Trochę tak mnie to, coś tu jest nie tak, ale to może tylko beta, może to posłuchajcie, później poprawiam, nie wiem, zobaczymy. Takie po prostu moje małe spostrzeżenie. Dom na samym początku, jak tam się do domu chodził, on wyglądał obłędnie. No jest tak klimatycznie, w ogóle same te wizualia tego domu, Jezus, jak to wygląda, na samym początku wchodzimy, taką właśnie ruderę widzimy, no jest coś pięknego. Widać tam właśnie, że w oknie świeci jakieś tam światło, nie wiem, z lampy czy z czegoś, kurczę, no jest coś masakrycznego. Pierwsze spotkanie z tym gościem, takim, z tym całym wieśniakiem, którego myślimy, że go utuczemy, a jednak no, dzieje się jak dzieje się. Właśnie nie pamiętam, czy tutaj właśnie było też do końca tak, że w Residencie 4, w tym całym remasterze, czy nawet gry z PS2 było tak, że ten typ wstawał, bo tam wstał. <laughs> Co będziecie mogli zobaczyć tutaj właśnie dziś na filmie.
Także kupiłem, słuchajcie, zamówiłem sobie także grę Resident Evil 4, ten cały remake, natomiast zamówiłem go też w wersji steelbookiem. Tutaj mam wersję steelbooku takiego z PS2. Ja wam za chwilkę wam pokażę, troszkę mówię, bo jest, słuchajcie, na czym, słuchajcie, oko zawiesić. No gra będzie świetna, podejrzewam, że to będzie coś na zasadzie, w ogóle gra wygląda chyba tak, jakby była osadzona właśnie na tym samym silniku co Resident Evil 2, a to już jest fajna impreza. Naprawdę będzie na czym, jak już wspomniałem wcześniej, oko zawiesić. Jeśli to wszystko będzie wyglądało tak w dwójce, w ogóle jest taki motyw, że no nie wiem, jak ogrywałem tę grę z PS2, na PS2 ogólnie ogrywałem tylko, to pamiętam, że ogólnie ja jej nigdy nie skończyłem. To nie dlatego, że gra mi się nie podobała, albo jakiś, nie wiem, tam był wysoki, absurdalny poziom trudności. Nie, nie, nie. To wtedy chyba było tak, że tą grę miałem już dość późno, po prostu ją kupiłem i później kupiłem PS3 i to jakoś zeszło. Nie wiem w sumie czemu, bo gra mi się naprawdę bardzo podobała. W momencie, kiedy grałem, doszedłem do zamku. Nie wiem, co jest dalej, zobaczymy, także dla mnie też to będzie bardzo fajne nowe doświadczenie. Ale ja o czym chciałem powiedzieć? Zamówiłem wersję Steelbook w dniu premiery. Pokażę Wam też wersję Steelbook, jaką dostałem przy właśnie zamówieniu preorderowym, czy ogólnie tak zamówiłem wersję Steelbookiem, natomiast tak Wam to mniej więcej pokażę. A dzisiaj, słuchajcie, pomimo tego jeszcze, że ja już powiedziałem się, można powiedzieć, na jakiś temat, czy na temat gry, która naprawdę mnie dość interesuje, to chciałem też Wam pokazać mniej więcej tego Steelbooka, jak on, słuchajcie, wygląda. Steelbook jest bardzo super zrobiony. To jest wszystko tutaj żłobione. To nie ma żadnych nadruków, to nie jest jakieś tam odbijane, to wszystko jest żłobione tutaj. Ogólnie cały steelbook wygląda, widzicie, z PlayStation 2. Cały steelbook, słuchajcie, wygląda tak, jakby ktoś go tam ręką, krwią pomazał. No jest coś niesamowitego. Tutaj widzicie, macie screeny. W ogóle cały motyw tego jest naprawdę no dość, dość spoko. Jest naprawdę bardzo mi się ten steelbook bardzo mi się podoba. Jestem ciekaw, czy steelbook będzie trzymał poziom, czy nie. No w środku to wiadomo, co jest. Instrukcja, cały manual i słuchajcie, gra. Trochę zaparowała mi gra, ale jak widzicie, lustro gra. Zaparowała delikatnie. No i w środku, słuchajcie, czekajcie, położę sobie tutaj tą płytkę. No i w środku taki motyw. No, było kiedyś tego. Proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy jedną książeczkę od Resident Evil 4. Tu jest jakaś druga, nawet nie sprawdzałem, będę musiał po prostu później sprawdzić, jak to mniej więcej wygląda, co to w ogóle jest, bo już nie pamiętam dosłownie. Dokładnie. No tak, także no tutaj motyw był dobry. Z tego co zauważyłem, nowa odsłona będzie bardziej krwawa niż ta. Dużo bardziej i bardziej brutalna, co jest bardzo fajne. Ta odsłona była od 15 roku życia, jestem ciekaw, co słuchajcie, dadzą, czy dadzą to od 18, czy tak samo od 15 ten cały rating będzie. No cóż, pozostaje tylko, słuchajcie, czekać. No gra będzie świetna, powiem wam szczerze, gra będzie świetna.
Już wiem, że jak usiądę, to będę grał tylko w nią. W ogóle mam też dość dużo zaległości z tego względu, że nie ukończyłem Callisto. Chyba czego nie ukończę. Zresztą o tym też zrobię oddzielny materiał, bo Callisto to chyba jest moje największe rozczarowanie. I tak i nie w sumie tego roku. W sumie tamtego, nie, tego słuchajcie roku, przynajmniej na razie. Final Fantasy Crisis Core dalej siedzi u mnie w folii, także też czeka na ogranie. No, także no tyle mam do powiedzenia. Jestem ciekaw, jak wy, słuchajcie, do tego podchodzicie, czy kupujecie grę, czy nie. Czy graliście w nią, czy nie. Czy no remake waszym zdaniem jest potrzebny, czy nie, bo moim zdaniem jest i to uporczywie. No i tyle. Do następnego, trzymajcie się. Strzała.